Cześć, witam was w kolejnym odcinku na kanale Koza Menadżer, ale to nie jest taki po prostu kolejny odcinek, ponieważ jest to pierwszy odcinek na tym kanale, jeśli chodzi o grę EA FC. Ruszamy z nową karierą, więc naprawdę będzie się działo. Natomiast chcę zaznaczyć jedną rzecz. Dziś ruszamy z nową karierą, ale kolejny odcinek, który już będzie początkiem takiego normalnego daily, rozpocznie się dopiero, powiedzmy to tak, w sobotę, czyli jutro materiał się nie pojawi i tak myślałem, że dziś jeszcze odcinka nie będzie, a to wszystko dlatego, że jako, że dzięki jej mam dostęp do wcześniejszego dostępu, za co bardzo dziękuję, nie było jeszcze wcześniejszej bazy danych, co jest zupełnie zrozumiałe, bo ten wcześniejszy dostęp jest dostępem po prostu dla twórców. Jakby gra jest gotowa wtedy, kiedy jest opublikowana, jeśli chodzi o bazę danych, wtedy, kiedy trafia już do was, no a przy tych dostępach dla twórców czasami są drobne opóźnienia, na co ja jestem karierowo gotowy, ale już możemy to robić, zatem to robimy, zatem rozpoczynamy nową karierę i powiem szczerze, już chciałem zacząć jedną nową karierę tutaj, ale stwierdziłem, że zacznę jeszcze raz, a to wszystko dlatego, że bardzo mocno chciałbym przyjrzeć się tym nowym funkcjom i przyznam szczerze, wybrałem Lens i chciałem zacząć tym klubem, bo to jest bardzo fajny klub, ale pomyślałem sobie, kurczę, wybierzesz to Lens, to powinieneś trochę grać jak to Lens. W sensie czułbym taką presję, że powinniśmy jakoś podjąć to w tym stylu. A chciałbym zbudować swój styl od początku, a potem dopiero bawić się w inny sposób. Dlatego rozpoczniemy sobie tę serię, rozpoczniemy sobie tę karierę. No oczywiście nie w Anglii, bo wysp mam przesyt na razie. Oczywiście wrócimy tam, ale na razie nie. No i rozpoczniemy ją sobie w Italii. Mam tylko prośbę, żebyście pamiętali, że dzisiejszy odcinek jest mocno pilotażowy, natomiast zajmiemy się nowymi funkcjami. Te funkcje są super, bardziej zaawansowane niż mi się wydawało, ale jeżeli chodzi o kwestie transferowe, to wbijajcie dzisiaj na główny kanał, tam powinien być odcinek, który wszystkich pod tym względem zadowoli. Na pewno powinien zaspokoić waszą ciekawość. A jeżeli chodzi o mnie, no to ja już patrzę, do jakiego klubu moglibyśmy trafić, jaki klub moglibyśmy przejąć. No i mamy tutaj między innymi Palermo, które należy, jeżeli się nie mylę, do City Group, więc jest to na pewno ciekawy klub. Jest Modena, która ma przepiękny herb. <laughs> Jakby jest to jakiś argument. Mamy tutaj... Nie widzę, co to jest za zespół. Mamy La Spezię, która spadła, ale powiem szczerze, mamy też Andrea Pirlo. I gdybym ja tym Pirlo mógł tę Sampdorię wycisnąć wysoko, to nie byłoby głupie. Jest to wyzwanie ciężko łatwe, no bo z jednej strony obieramy zespół naprawdę mocny jak na tę ligę, ale słaby jak na Serie A, więc będą wymagania już teraz, ale no powiem szczerze, taka Sampdoria wydaje mi się być fajnym klubem na start. W sensie zaczniemy sobie tutaj, będziemy musieli się wspiąć, będziemy Andreą Pirlo, czyli możemy sobie wymyśleć wiele różnych rodzajów stylu. Podoba mi się to, podoba mi się to. Kariera Pirlo brzmi naprawdę dobrze na start. Jeżeli chodzi o Jeżeli chodzi, słuchajcie, o zasady tej kariery, zastanawiam się i nie mówię teraz o zasadach, które mielibyśmy sobie sami narzucić. Chodzi mi o styl negocjacji. Spróbujmy zrobić to na surowym, zobaczymy. Aczkolwiek zobaczycie sobie na moim głównym kanale, jak wyglądają te surowe zasady. Jest dosyć ciekawie, delikatnie rzecz ujmując. Natomiast, słuchajcie, jesteśmy gotowi, żeby rozpocząć tę karierę. Oczywiście, ja czekam na wasze propozycje w komentarzach, kogo powinniśmy kupić, jak to powinno wyglądać, ale też jak powinniśmy grać. No właśnie, bo to jest wielka zmiana w EAFC. I to nie jest tak, że ja mówię, że to jest wielka zmiana, tylko naprawdę to wygląda świetnie. Wchodzimy do koncepcji taktycznej. Ja przyznam szczerze, widząc jak to wygląda, myślałem, że to jest takie, że sobie klikasz ziomek i nara, nie? A to naprawdę jest nieźle rozbudowane i naprawdę całkiem mi się podoba. Natomiast w tym momencie pytanie, czy jako Pirlo budujemy swój projekt i ustawiamy zespół pod nas, czy chcemy na chwilę stąd wyjść i zobaczyć, jaki zespół mamy. Ale wydaje mi się, no, że my powinniśmy jako Pirlo już teraz podjąć tę decyzję, jak chcemy grać. Ja nie ukrywam, że moim zdaniem Gegenpress to jest coś, co powinniśmy Italii narzucić i liczę, że udałoby nam się w ten sposób zagrać. Pirlo, wiecie, nauczony tym, co było w Juventusie, czuję, że musi zmienić tutaj troszeczkę jakby swoje podejście i taki Gegenpress, to wydaje się być fajna sprawa. Wydaje mi się, że to być spoko. Zatem potwierdzamy tę koncepcję taktyczną. No i teraz tu musimy się skupić. Ja nie mam pojęcia na tym, czym to polega. Specjalnie omijałem te elementy tak, żeby to była moja prawdziwa pierwsza reakcja. Widziałem tylko to, co było przed chwilą i stwierdziłem, dalej nie idę bez was. Ja chcę to z wami tutaj zwiedzić. Zobrazuj swoją koncepcję na boisku. Wiedza taktyczna. Należy zatrudnić trenerów, którzy znają twoją koncepcję taktyczną, aby mogli przekazać ją twoim piłkarzom. Trener z największą wiedzą w każdej sekcji zostanie jej trenerem głównym, co polepszy grę przypisaną do tej pozycji piłkarzom. I jeszcze jedna rzecz rzuciła mi się w oczy, słuchajcie, treningi są chyba takie, jakie chcieliśmy. To muszę powiedzieć, że te zmiany na pierwszy rzut oka wydają się być mega. Maksymalna liczba personelu. Dysponujesz tylko określoną liczbą dostępnych stanowisk dla trenerów w sekcji. Postaraj się jak najlepiej wykorzystywać, aby wszystkie sekcje zrealizowały twoją koncepcję taktyczną. Dobra ocena menadżera przekona zarząd do zwiększenia liczby dostępnych w przyszłym sezonie stanowisk.
Fajne. Rozwój trenerów. Zatrudnieni przez ciebie trenerzy stają się z czasem coraz lepsi, gdy zespół stosuje twoją koncepcję taktyczną. Graj i wygrywaj mecze zrealizowaną przez twój personel koncepcją taktyczną, a otrzymasz punkty doświadczenia. W ten sposób wzrośnie też poziom wiedzy twojego personelu o danej koncepcji. To jest ta koncepcja, słuchajcie. Tu musimy kupować zawodników, ale zobaczcie, znaczy kupować trenerów. Mamy różny rodzaj trenerów, ale mamy też jakby podanych trenerów do różnych koncepcji. Zatem zastanawiam się, czy koncepcję będziemy mogli próbować miksować, czy koncepcję będziemy musieli robić jedną sztywną. Tego wszystkiego będziemy się dowiadywali razem. Tymczasem przejdźmy sobie tutaj, no i pójdźmy tak, jak pójść powinniśmy, czyli po eksperckiego doradcę, eksperckiego asystenta w dziedzinie no gegenpressu, w sensie dziedzina gegenpressu brzmi dziwnie, no ale trzeba powiedzieć, że Max Valente, no to jest ziomek, który naprawdę wygląda dobrze. Zatem bierzemy go sobie, no i teraz rozwój piłkarzy, który, jeżeli jest taki, jak rozumiem, wreszcie sprawia, że ten piłkarz, który nie łapie się na ławkę rezerwowych, tak się rozwija i tak jest do gry, bo jesteśmy w stanie tak to zaprojektować. Umiejętności trenerskie. Każdy trener ma zestaw umiejętności, które napędzają rozwój piłkarzy. Liczba gwiazdek, które trener ma w danej sekcji, wpływa na rozwój wszystkich piłkarzy w danej sekcji, zarówno seniorów, jak i juniorów. Idealna jakość. Każda sekcja wymaga określonego poziomu jakości od trenerów. Zależy to od głębi jakości twojego składu. Fantastycznie, jak dyslektyk czyta na głos. Idealna jakość zmienia się wraz z twoim składem, a wpływ na nią mają twoje decyzje dotyczące transferów i rozwoju piłkarzy. Osiągnięta jakość. Gwiazdki poszczególnych trenerów składają się na ich ogólną sumę dla całej sekcji. Suma ta powinna równać się idealnej jakości, aby mieć jak największy wpływ na rozwój piłkarzy. Przekroczenie idealnej jakości nie będzie jednak miało żadnego efektu. To brzmi skomplikowanie, bo to wygląda skomplikowanie i wydaje mi się, że to może być skomplikowane. Dobrze, że wziąłem tego Valente, bo przez przypadek zatrudniłem go jako trenera pomocników. Nie sądziłem, że to już tutaj tak będzie wyglądało, no ale będziemy mogli dokładać tych trenerów z czasem. Wpływ koncepcji taktycznej. Wybrana przez ciebie koncepcja taktyczna wpływa na umiejętności twoich zawodników na boisku. Każda koncepcja wzmacnia inne atrybuty dla każdej pozycji, co wpływa na realizację koncepcji w czasie gry. Wpływ poziomu wiedzy, czyli przyzwyczajenie do koncepcji. Liczba wzmocnionych atrybutów dla każdego piłkarza w sekcji zależy od poziomu wiedzy trenera głównego.
To chyba jestem ja. Im większa wiedza, tym więcej atrybutów będzie wzmocnionych. Wpływ koncentracji. Koncentracja zawodników wpływa na stopień wzmocnienia atrybutów wynikających z realizacji koncepcji taktycznej na boisku. Zatem po prostu jeżeli ktoś jest mocno skoncentrowany, to jak widzicie ma boosty. Utrzymuj koncentrację zawodników, aby w pełni wykorzystać wiedzę swoich trenerów. Zatem to mamy zrobione. My mamy jak na razie, słuchajcie, jednego trenera. I zobaczmy, o co tutaj chodzi. No widzimy, że ten trener, jako że jest dla pomocników wyznaczony, pomaga tym pomocnikom i ich tutaj nam boostuje, tak? Co się stanie, jak tu kliknę? Nic się nie stanie. Czyli tu po prostu widzimy, jak to działa. Zastanawiam się, czy na przykład będziemy sobie to mieszali pomiędzy Gegenpressem a innymi rzeczami rzeczywiście. Dobra, no to to mamy. No to co, lecimy sobie dalej. Możemy zatrudnić więcej trenerów, więc to jest rzecz, w którą możemy pójść. No i zobaczmy ofensywę, jaką mamy. I tu poszukajmy sobie do Gegenpressu najlepszego możliwego trenera. No i najlepszym możliwym trenerem do Gegenpressu jest ten ziomal. No bo on jest ekspercki w Gegenpressie, natomiast inne kategorie ma gorsze, ale co nas inne kategorie jak ma Gegenpress, znaczy jak jest do napastników, tak? Więc dajemy go sobie tutaj, natomiast ciebie chciałbym przenieść tutaj, ponieważ tutaj chcemy zatrudnić trenera Damiano De Rose, no, który na środku pomocy powinien robić robotę. No i dobra, tak to wygląda, spore pieniądze wydane i powiem szczerze, tak jak w tej karierze będzie to widać, to dopiero w karierach To Glory to odda naprawdę konkretnie. Zatrudnijmy sobie ostatniego bramkarza i przypiszmy go do ostatniego trenera i przypiszmy go do golkiperów. No i co, mamy to gotowe. Mamy dążyć do 15 gwiazdek w ideale, 3 tutaj. No i jak rozumiem, dokładanie tych trenerów. No tak, 15 gwiazdek to jest 3 trenerów po 5 gwiazdek. Ale jak rozumiem, ci mogą nabijać dodatkowe gwiazdki przez to, że z nami pracują, tak? Okej, wow, no muszę powiedzieć, że jest to dosyć skomplikowane, w sensie ja rozumiem, o co w tym chodzi, ale chcę wiedzieć, jak to będzie działało. Więc tak, to mamy zrobione, stąd możemy wyjść, chociaż nie chcę jeszcze stamtąd wychodzić. Przejdźmy do strategii, bo tu mogłem jeszcze zrobić jedną rzecz. Pokaż szczegóły. Nie, tą orientację na Gegenpress zostawiamy. Strategia zespołu, okej. Pokaż szczegóły. Zarządzanie trenerami. Edytuj listę życzeń.
Poziom wiedzy. A, czy ja mogę szukać tu trenerów, tak? Znaczy, dajmy koncepcję taktyczną aktualną. I co jak zrobię ten poziom wiedzy ekspert? Ale to chyba jest wyszukiwanie już po prostu. To nas nie interesuje. To jest po prostu już wyszukiwarka trenerów. Okej, dobra. Więc koncepcja taktyczna na razie jest. Trenerzy są dodani, więc to mamy zrobione. Natomiast czuję się pogubiony trochę w FIFA. Piękne uczucie, słuchajcie. Piękne uczucie. Ale teraz mamy plan treningowy. I to też kliknąłem, nie zagłębiałem się, ale jeżeli jest tak, jak myślę... Oj, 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 oj. Plan treningowy. Zdecyduj, jak znaleźć balans. I możemy tutaj na przykład, załóżmy, mając Karima Benzemę w zespole, zdecydować się na to, że chłopa oszczędzamy. W sensie, że on będzie miał sharpness z grą, więc my nie musimy go tyrać na treningu. Natomiast mamy Ardę Gülera. Nie wiem, czemu mi przychodzą nazwiska związane z Realem tak do głowy, ale mamy Ardę Gülera i Arda Güler, no chłop się musi rozwinąć, więc możemy go orać, ale dzięki temu on się rozwija i zobaczycie, że możemy przełączać ten balans. Plany treningowe, które chcesz zastosować do drużyny, przyniosły efekty dopiero po kilku dniach czy tygodniach, dlatego warto planować z wyprzedzeniem, tak aby twój zespół był w jak najlepszej formie przed spotkaniami. Każdy wybrany przez ciebie plan można stosować do określonego piłkarza, grupy piłkarzy lub całej drużyny. Wszystko zależy od potrzeb. Wszystko zależy od potrzeb. Wszystko zależy od potrzeb. Czy tylko ja się jaram to czytając? W sensie to naprawdę już nie jest zapowiedź. My gramy w grę i ona spełnia nasze oczekiwania. Jakby dziwnie się czuję. Możesz też skopiować ostatnio wybrany plan i stosować go do innego piłkarza lub innej grupy piłkarzy. I teraz zobaczcie na to. Mamy widocznego każdego zawodnika plus wydaje mi się, że mamy też zawodników w szkółce, no ale nie byliśmy w szkółce, więc trochę nie wiemy, jak ta szkółka wygląda. Natomiast mamy widocznych tych zawodników. No i teraz mamy sobie na przykład takiego Antonio Barrekę. Ja stwierdzam: Antonio, byku, ty to musisz przycisnąć, nie? I możemy ziomala cisnąć tak, żeby jechał w sharpness maksymalnie. Widzicie to zresztą. On nie będzie za to miał kondycji. Natomiast możemy polecieć z nim w kondycję tutaj. No i ziomal nie będzie miał sharpnessu. Chociaż wydaje mi się, że przy zawodników z grą to będzie inaczej. Którzy będą grali, to będzie inaczej. Ale to wreszcie To wreszcie będziemy mogli dopasowywać do zawodnika, czyli na przykład no mamy ziomka, którego ciśniemy mocno, widzimy, że jest trochę zmęczony, no to jemu dajemy odpoczynek, w tym czasie przygotowujemy sobie sharpnessem, będzie można planować kadrę, będzie można myśleć na przykład, jak przygotować sobie skład, żeby zagrał w meczu w FA Cup i nie zebrał na łeb od tych piątoligowców, tylko i wyłącznie dlatego, że chłopaki, przez to, że nie grali trochę, chociaż trenowali cały czas, to zapomnieli, jak się gra w piłkę. No słuchajcie, no to jest piękna sprawa i to naprawdę mega mi się podoba. Ja jestem tym mega zajarany. I ten odcinek tak naprawdę, no to będzie dla nas głównie spojrzenie na to, jak to wszystko wygląda, przeczytanie sobie tego, no bo na tym kanale uważam, że taki materiał to jest coś wartościowego. Juniorzy. Szkolenie juniorów w klubowej szkółce piłkarskiej pozwala ukierunkować ich rozwój tak, aby wypełnili potem luki w zespole. Plany rozwoju no, pomagają im się rozwinąć, tak jak wiemy, no i podpisanie kontraktu. Czyli klasyczek, prawda? I to jest coś naprawdę fajnego. I mamy tutaj tego Alexa Owena. Ja chcę zobaczyć jedną rzecz, bo to jest rzecz istotna. Alex Owen, lewy wahadłowy, tak? Z Walii. Alex Owen, lewe wahadło Walia. Plany treningowe. Nie mamy tu Alexa Owena. Natomiast zastosuj plan treningowy dla grupy. Ustaw dla rezerwowych i drugiego składu. Okej, czyli oni trenują. Czyli oni sobie tylko trenują. Dobra. Zastosuj plan treningowy do grupy. Ustaw dla wszystkich graczy. Okej. A jak ja mogę sobie stworzyć sam grupę? Okej, to jest zarządzanie drużyną po prostu. No dobra, no ale to wiemy, jak działa, tak? To rozumiemy. Jestem w ogóle ciekawy, jak to będzie wyglądało. Jak będzie wyglądało ustawienie taktyki pod ten Gegenpress. To będziemy musieli się mocno zastanowić. I te pierwsze odcinki tej serii, no ta Sampdoria wydaje mi się, że jest fajnym placem doświadczalnym, że tutaj naprawdę to jest dobry zespół, bo zobaczmy, jakie mamy zadania w ogóle. Sukces krajowy, mamy wywalczyć bezpośredni awans, ale wydaje mi się, że powinniśmy móc to zrobić. No i wygrać po prostu. Nie rozumiem trochę. Mamy w tym sezonie wywalczyć bezpośredni awans, ale w ciągu dwóch sezonów wygrać tę ligę. Okej. Dobra, finanse, spoko, sukces międzynarodowy nie istnieje, ekspozycja marki, spoko. Te cele uważam, że są naprawdę okej, że one są naprawdę do osiągnięcia. W sensie, słuchajcie, dajcie mi znać, bo ten odcinek Nie wiem nawet, czy będzie nazywał się jako pierwszy odcinek z tej serii, w sensie serii z kariery. Bo ja muszę, bo tak jak powiedziałem, to jest moja szczera pierwsza reakcja. Ja bawiłem się transferami, ale one wyglądają, jeżeli chodzi o tutaj to przeprowadzanie, tak jak wyglądały. Natomiast ta warstwa menadżera, w sensie w sumie właśnie nie menadżera, a trenera, jest zupełnie inna. I ja się zastanawiam, czy my chcemy pracować tutaj na tej Sampdorii, czy nie wolimy poszukać innego klubu. I tu potrzebuję koniecznie waszej pomocy, potrzebuję koniecznie waszego zdania. Zatem no muszę powiedzieć, że no ja zbieram szczękę z podłogi, jak to wygląda, nie będę ukrywał, bo no jestem niesamowicie tym zbudowany, ale też powiem szczerze, trochę przytłoczony, bo część rzeczy wygląda tak samo, a część rzeczy jest absolutnie nowa, ale powiem szczerze, bardzo dobrze, że to jest tak zrobione, bo jakby wszystko się wywróciło do góry nogami, to biorąc pod uwagę to, że ta gra ma niższy próg wejścia niż Football Manager i często gra w nią też wielu młodszych graczy, to mogłaby się naprawdę wywalić tutaj ta społeczność na łeb, <laughs> jakby to wszystko połączyć. Dobra, ale słuchajcie, mamy to zrobione, natomiast ja chciałbym zobaczyć teraz to, co dla mnie jest istotne, czyli jak połączyć, tak jest, słuchajcie, czyli jak połączyć juniorów z planem treningowym, bo to powinniśmy móc zrobić. I tu mogę skopiować plan treningowy sobie, fajnie. A, czy ja go kopiuję tu? Ale nie mogę go wkleić jakby, bo tylko kopiuję go. Okej. Tego nie rozumiem, bo tu możemy... Indywidualnie rozumiem, ale... Stop, a ile lat miał tam... Ale dobra, byśmy widzieli innych juniorów, nie? Przecież widziałby... Chyba że wszyscy są... Owen ma 17 lat. Bo myślałem, że ten chłopak jest po prostu... Myślałem, że ten chłopak jest po prostu słaby, w sensie, że jest za młody. No ale tak nie jest. Dobra, weźmy sobie tego Owena. Zobaczmy sobie plan rozwoju tego chłopaka. No plany rozwoju znamy, więc to jest wszystko tak jak wiemy, że jest. Jeżeli chodzi o jego statystyki, oj, byku. Spróbujmy go zmienić na napastnika. Wydaje mi się, że tam paradoksalnie może być trochę łatwiej. 21 tygodni, 4 tygodnie i premia do rozwoju 26%. Tych premii... A, bo ta premia wynika, jak rozumiem, Z tego... Ta premia wynika, jak rozumiem, z tego, że my go daliśmy do... Że mamy te boosty od naszych <laughs> trenerów. Ło, no muszę powiedzieć, że to jest naprawdę ciekawe. Zobaczmy sobie w takim razie strategię zespołu. Nie, nie strategię, przepraszam. Plan treningowy oczywiście. No i czy ten Owen nam się tu pojawia? Pojawia się. Czyli tu nie było juniorów jednak. Byłem przekonany, że ci juniorzy tu są, bo na tych juniorów też to wpływa. Tak jak jest napisane, tylko my nie mamy na nich bezpośredniego wpływu. Ale dobra, to ma sens. I my tego gościa chcemy tutaj maksymalnie dać na skupienie. I zobaczymy, ten Owen będzie naszym królikiem doświadczalnym. Reszta ziomków na razie działa sobie tak trochę na defaulcie, na zrównoważeniu leci, dobra? I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Kolejną zmianą to akurat wiem i to zaraz sobie zobaczymy. Jest to zmiana taka, że dopiero na tego dostaniemy... O, Giordano, super. Stracimy go zaraz. Ale dopiero na tego dostajemy zaproszenie na turniej przedsezonowym, więc zaraz będziecie mogli to zobaczyć. Podsumowanie transferów wygląda podobnie. Ja dzisiaj w transfery nie chcę się też bawić z dwóch powodów. Po pierwsze, nie mam na nie pomysłu w sensie takim, że chcę przeprowadzić się z wami, a po drugie, to wszystko akurat na głównym kanale jest zrobione w trochę innej formie. Natomiast tu mamy turniej przedsezonowy. Ja wybieram ten turniej, słuchajcie, najmniej płatny. No i zobaczymy sobie, jak to wygląda. A w międzyczasie mamy znalezionego członka personelu. Czyli ja miałem jakiś scouting na personel odpalony. Okej, dobrze. Słuchajcie, no myślę, że wszyscy rozumiemy podstawy, które są dosyć mocno zagmatwane, nie będę ukrywał, ale to jest naprawdę fajna sprawa. Natomiast ja nie wiem tylko jednej rzeczy, bo my lecimy sobie przez ten tydzień, natomiast ja nie wiem, czy my mamy plan. Plan treningowy mamy, ale czy mamy plan tygodnia? Planu tygodnia nie widzę, nie? No tu będzie naprawdę trzeba to dobrze ogarniać z tego panelu. Bo trzeba będzie z tego panelu sobie dobrze przygotować zawodników. W sensie na pewno będzie można to puścić sobie tak, wiecie, na zrównoważonym. Ale jeżeli puścimy to nie na zrównoważonym, a przyciśniemy niektórych zawodników, tu odciśniemy i tak dalej, to to może być naprawdę niezła jazda. Chcę zobaczyć tylko jeszcze jedną rzecz. Jak ten nasz Owen wygląda tutaj? Czy on jest rzeczywiście zmęczony? Nie, on jeszcze nie jest zmęczony, bo pytanie tylko, czy się odbywał jakiś trening. Bo ja nie wiem, czy te treningi się odbywają, bo ja nie wiem, czy ja je zarządziłem, czy nie, bo ja nie wiem, czy treningi się zarządza.
Czy się ich nie zarządza? Bo widzimy, że w ogóle tutaj nie ma tych emotek treningowych, które były. Więc dojedźmy sobie jeszcze do meczu z Gironą. Nie ruszam na razie tych transferów, tu mam podejście bardzo swobodne. Jakby tym się zajmiemy potem, jeżeli będziecie chcieli, żebyśmy zostali w tej Sampdorii. Ale nie ukrywam, patrząc na to, jak to wygląda, wydaje mi się, że pierwszy odcinek pełnoprawny zrobimy z trochę innego zespołu, w sensie zrobimy z zespołu, który będzie... W którym łatwiej nam jest znać zawodników. Nie ukrywam, wybranie jakiegoś takiego średniaka, w którym kojarzymy nazwiska, trochę jak zrobiłem w Football Managerze, to prawda tam nie był średniak, tylko był Wielki Milan, ale to wydaje się być niezły pomysł. To wydaje się, i wydaje mi się teraz, że to Lens to nie był taki zły pomysł, żeby tam zacząć. Zatem słuchajcie, ja nie ruszam się ani kroku dalej. Zostawiam was, słuchajcie, z tym, co zobaczyliśmy dzisiaj, bo zobaczyliśmy dzisiaj, że te zmiany są naprawdę genialne i myślę, że one będą fajnie działały, ale chcę, żebyśmy przeżywali to wszystko razem, zatem za dziś wam dziękuję. Pytanie do was, jeżeli zostajemy w Sampdorii, to jak działać, kogo kupić, jak grać? Jeżeli chcemy zacząć w innym klubie, to możemy to zrobić. Dajcie znać gdzie.